Z tej strony Ola i witam Was w szóstym odcinku z M S P. Więc zalogujmy się. Hasło. I dzisiaj jest nowy motyw, nowy motyw, bo jest czwartek. I się cieszę, że jest nowy motyw. No kto by się nie cieszył. X D. Logujemy się. Wiem, zawsze mi to zajmuje dużo czasu. Ale, ale fajne. Ale fajny motyw. Super. Tylko jedna osoba jest o dziesiątej, bo nagrałam dziesiąta pięćdziesiąt dziewięć. Tak, no dwie osoby. E, bardzo malutko, nie polecam. dwa na dziesięć. W ogóle kasy nie zdobyłam. Fajne. Kiełbasa jest. <laughs> Um, pozbieramy sobie prezenciki i wejdziemy w ubieranie. O, mam tysiąc zula. <laughs> Zakupki, zakupki. Uwaga. Będą piękne rzeczy. Ładne, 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 ładne. A, a co? Lol. Tą sukienkę kupię. Tylko w innych kolorach. No i to ładne tu są rzeczy. Popatrzcie, jakie piękne. O, zegarek. Hmm. Sandy's Ice Cream. Aha. Czy to wszystko będzie w lodach, bo ice cream. Mm. Nie, to włosy są brzydkie. Te są ładniejsze. Wiem, jestem blondynką, ale raczej można mi zaufać. <laughs> Białe było ładne. Takie coś możemy kupić. Kupujemy? Dobra, kupię, jolo. Haha. Przebierzemy się. Jakiś komplet z tego zrobimy. Okej, takie coś może być. Jakieś włosy. O, to mogą być taka kartka. Ej, no switaśnie. No nie chcę być smutna. Taki fajny motyw, to chcę być szczęśliwa. I popatrzymy sobie też na animację. Animki. Sobie teraz piję herbatę. Więc się nie obraźcie. Ale fajne. Ice cream, ice cream, ice cream. <laughs> X D. Dobra, nie podobają mi się za bardzo te animki, więc mam swoją. Okej, kochani, to już wszystko będzie z tego bardzo krótkiego odcinka, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.